Coś tam.
Siemanko, z tej strony Kolos i ze mną jest...
Ja i gram w Wolfa, a ten
No, a ja gram w Minecrafta, tworzymy świat. I...
2 godziny później 20% świata stworzonego. Jakby.
Jest! <laughs>
On gra w Minecrafta, a ja gram w Wolfa.
No. Jak widać, gram bez haków. Bo zawsze to ja na hakach gram. Na single.
Jaki znowu haker?
No, no, no.
Czy ty coś ukrywałeś przez te 20 lat?
<laughs> Jakie 20? 50!
Dobra, może z 6. <laughs>
Jakie 6 kocioło.
A ze 2 wieki coś przed ukrywałeś?
No, że hakowałem w Minecrafcie. <laughs> No, chłopie, ściągałem dzień w dzień haki.
Dzień w dzień hakowałeś?
O, sorki za takie lagi. <laughs> Żartuję, nie hakowałem.
A masz, za to, że hakujesz.
<laughs> Żartuję.
A masz!
Nasza pierwsza jaskinia. O, wungiel, fajnie, nie mam.
O,
Sorry za kaszel, ale coś chory jestem.
nie przepraszaj za kaszę, bo jesteś chory, foch.
<laughs> Fuck forever.
A widzowie, foch! Nie powinien mieć kataru. Foch! Unsubskrypcja. Nie. Czekaj za dwóch.
No i to. Będziemy zaraz dom budować, pójdziemy po węgiel. I odcinków Minecrafta może będzie gdzieś 60, jeszcze się zastanowię. O, tu może by był taki fajny domek. Jeszcze się zobaczy.
Co, laguje ci?
Nawet nie. Na sam początek crafting. Craftinga. Trzeba wydobyć trochę kobla. Tu trzeba wyrównać. To i to. Tu. O, trochę zaczyna lagować.
Uuu.
Uuu.
O, to będzie nasz dom. Oh, trochę wiem, duży. Wyjście. Sorry, że robię chałupę z dirta, ale...
O kurczę.
No co?
Chałupa z dirta wszystko.
Przynajmniej się nie schajcy. I sorry jeszcze raz za lagi. <laughs> Sorka.
No i tak. Jeszcze raz sorki za lagi. I jeszcze raz sorki za lagi. I jeszcze, i jeszcze, i jeszcze. Tak?
Nie.
I sorki jeszcze raz.
Ej!
Powiedzieć ci moją tajemnicę?
Co?
Nie powiem.
A czemu ja gram na pokojowym? Co to było? <laughs> A, ładowarka. Ładowarka mnie straszy. What the fuck?
Ładnie ci straszy.
No. Czego ty tu oczekujesz, kultysto? To pytam się. Czego ty tu oczekujesz? O, już poszło. Czego ty tu oczekujesz, się pytam. Dednę cię sadzonkami.
Sadzonkami na pewno nie zdejmiesz.
No kiedyś. <clears throat> Zaraz się wkurzę i weźmie mieczyk i będziemy koksić. Aha, mam pochodnie.
A nie.
<laughs> Aha, mam pochodnie, a ja nie. Ale laguje. O, to się stało, sorka za to. Wiem, mam trochę nawiedzonego neta.
Grzybek dzisiaj powinien rzucony?
Jest dobrze. Siekierę. I będziemy robić węgiel do drzewa.
I każdy film trwa po 10 minut. No sorry. No.
Strzelam sam siebie kulką. I dedło mnie jeszcze.
Mhm. Spoko.
Au!
O sorry. Czekajcie, muszę to wszystko opanować. O, opanowałem wszystko. Dobra, jest dobrze.
Opanuj lagi.
<laughs> Opanuj wszystko.
Opanuj lagi.
Opanuj wszystko. Lagi. Chwila, bo muszę...
LOL!
Co?
Gościu, wilkołakiem komuś strzeliłem headshota.
Aha.
Tak.
Zaznaczyłem nasze miejsce zamieszkania. I jak nie będę nagrywał, to będę trochę porabiał rzeczy, żebyście nie byli zdziwieni. <laughs> Hej, o co chodzi?
Co ty, może multiplayer?
Co?
No może multiplayer zaczniesz.
No. Później. Mam dom. A nie mam drzwi. Tylko te drzwi trochę tu źle wyjdą. A może i nie. Później jak będę miał żelazo, to wam pokażę, jak zrobić nieskończone źródełko wody, chyba że umiecie. Dobra, spoko.
To by nie umiał nieskończone źródeł.
Skąd wiesz?
No ale kto by nie umiał?
Norbert.
Tak?
<laughs> Nie umie chyba.
Chyba.
Nie wiem, nawet się go nie pytałem.
I takie BUM! Ale dostałem headshota. BUM!
To ja zbudowałem. Wejście dla mrówki.
Wejście dla mrówki.
Mhm.
Lol.
No.
To jest wejście dla ludzi.
Nie wiem.
Nie ogarniasz tego co
No. <laughs> Ten dom trochę wygląda jak cmentarz. <laughs> Jak grobowiec. Nie.
No co ty?
Nie no, na serio.
Grobowcu?
No. Mieszkam w grobowcu. Jestem koksem. Mieszkam sobie w grobowcu.
Mieszkasz w grobowcu i myślisz, że jesteś koksem?
Ta.
Się mylisz.
Nie, ty się mylisz. O nie, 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 nie.
O nie, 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 nie. Ja zawsze mam rację. Zawsze!
Nie.
Nawet teraz mam rację, gdy mówisz nie.
Nie.
Tak.
Nie.
Myślę, że tak.
A ja, że nie.
A ja, że tak.
No, nie ma haków, jest dobrze.
A nie masz haków.
Dobra.
I like to you.
To chyba będzie na tyle w tym odcinku.
A ty nagrywasz 10 minut?
No już jest 10 i 10. Dobra. Narka, pożegnaj się ładnie.
Pa, pa.
Nara, subskrybujcie filmiki, narka.